Beatum Vincentium Pallotti, sanctum esse decernimus ac definimus, ac sanctorum catalogo ascribimus, statuentes.
Ogłaszamy błogosławionego Wincentego Pallottiego świętym i w poczet świętych pańskich go wpisujemy.
Rok jubileuszowy z okazji pięćdziesięciolecia kanonizacji świętego Wincentego Pallottiego. Pallotti. Świętość dla apostolstwa. Więcej informacji na stronie internetowej pallotyni kropka p l.
Sancte Vincenti Pallotti.
Laudetur Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mówi rozgłośnia Radia Watykańskiego. Z Bazyliki Świętego Piotra nadajemy uroczystość kanonizacyjną błogosławionego Wincentego Pallottiego, który w ubiegłym stuleciu w nieustannych trudach i znojach przez niewyczerpany zapał apostolski stał się drugim apostołem Rzymu i który poprzez założony przez siebie ruch apostolski pod nazwą Katolickiego Apostolatu żyje i działa w naszych czasach. Przez budzenie i rozszerzanie apostolstwa świeckich zdobył on nieprzemijającą zasługę. Wszyscy ostatni papieże uznali go zgodnie z poprzednikiem i pionierem akcji katolickiej. Tytuł błogosławionego nadał Pallottiemu papież Pius dwunasty, a dziś świętym ogłosi go papież Jan dwudziesty trzeci. Oto jesteśmy już w bazylice. Pragniemy tym, którzy nie mogli być obecni, przekazać choć w części to, co tu się dokona. Pallotti, jak to już wspomniano, stworzył wielki ruch apostolski. Do tego celu założył Stowarzyszenie Apostolstwa Katolickiego, które miało wziąć odpowiedzialność za rozwój całego dzieła i za ożywianie jego ducha. Członkowie tego stowarzyszenia, popularnie zwanego Pallotynami, jak również żeńska jego gałąź, siostry Pallotynki, pracują dzisiaj na całym świecie. Nie ma się więc co dziwić, że z całego świata przybyły pod wodzą synów i córek duchownych Pallottiego wielotysięczne rzesze. I widzimy je teraz porozmieszczane po różnych częściach świątyni. Są mężczyźni, niewiasty, młodzi i starzy, z krajów nie tylko europejskich, ale ze wszystkich kontynentów, z północnej i południowej Ameryki, z południowej i środkowej Afryki, z Indii, z Australii. Samych pielgrzymów przyprowadzonych przez Pallotynów i Pallotynki jest ponad dziewięć tysięcy. Wśród obecnych widać przedstawicieli Polonii Rzymskiej z jego ekscelencją księdzem arcybiskupem Józefem Gawliną na czele. Są przypadkowo dwaj biskupi lubelscy, ordynariusz diecezji najprzewielebniejszy ksiądz biskup Piotr Kałwa i koadiutor jego ekscelencja ksiądz biskup Henryk Strąkowski, którzy zatrzymali się tutaj po sesji soborowej. Tylko z polskiej prowincji nikt przybyć nie mógł.
Secundissimus Dominus Cardinalis Arcadius Maria Larraona hic presens, instanter, instantius et instantissime petit, sanctitatem vestram catalogo Sanctorum Domini nostri Iesu Christi adscribere, et anquam sanctum ab omnibus praesidentis penitentiarii, venerandum Beatum Vincentium Pallotti.
Kardynał Larraona, prefekt Świętej Kongregacji Obrzędów, zbliża się do tronu. On to głównie czuwał nad przygotowaniami do tej kanonizacji, to jest nad procesem kanonizacyjnym. W jego też imieniu kieruje adwokat konsystorski, pan Ferrata, następującą prośbę do Ojca Świętego.
Quod vos paucis proelitis, Beatum Fidelicem Vincentium Pallotti, sacerdotem Romanum, summis religionis et morali honoribus, idem non una de causa antistes sacrorum maximus exoptat.
Najprzewielebniejszy obecny tu kardynał Arkadiusz Larraona najusilniej prosi, by wasza świątobliwość raczyła umieścić błogosławionego Wincentego Pallottiego w spisie świętych Pana naszego Jezusa Chrystusa oraz zarządzić, iżby od wszystkich wierzących w Chrystusie był czczony jako święty.
Hoc namque primum a summo pontifice quodammodo poscere videntur, cum huius viri integerrimi praecellens in omni genere virtus, tum mire esse, supra naturae vim et ordinem omnipotenti Deo concedente Leo effecte.
W imieniu Ojca Świętego sekretarz brewiów papieskich Monsignor Hamlet Tondini mówi między innymi: to, o co w krótkich słowach prosiliście, jest również gorącym życzeniem Ojca Świętego. Wincenty Pallotti był mężem bez skazy, mężem wyróżniającym się we wszystkich cnotach.
Sed solemnem anco consecrationem, eo etiam excedens Augustus Pontifex, quod uberrimum fructum, ex ea esse casturos pontifice, potissimum Catholicae Ecclesiae sacerdotes.
Łaska Boża przez niego dokonała rzeczy, jakie przechodzą siły natury. Należy też ufać, że on, jako wielki wzór, szczególnie dla kapłanów, stanie się obfitym błogosławieństwem Bożym dla całego Kościoła.
Ite qui in Beato Vincenti vitam velut in speculum postac intueri possint.
Najściślej z Chrystusem zjednoczony, płonął niewypowiedzianie wielką miłością Boga, a stąd naturalnym sposobem wypływała jedyna w swoim rodzaju miłość ku ludziom.
Sitidem, hic Dei minister, vitae bonitatis imago, quem Romani cleri deficet ornamentum, iure optimo ornaverunt, in illis animis iniquis virtutibus, quibus omni tempore necesse est attingiant divinis rebus praeses.
Bez wytchnienia starał się służyć zbawieniu wiecznemu dusz ludzkich. Zawsze pełen dobroci dla biednych i słabych, opiekował się chorymi, więźniami, skazańcami. Oddał się całkowicie wychowaniu młodzieży i urobieniu robotników. Ludzi świeckich wszelkiego stanu pozyskał dla gorliwej współpracy z biskupami i kapłanami.
Easque in sacro munere sustinente, agendi rationes secutus est, quas aetate et nostra non nimis humana societas quam exequant ab iisdem quoque quodam titulo reciperant et placet.
Dlatego słusznie mógł go papież Pius dwunasty nazwać poprzednikiem akcji katolickiej. Wreszcie nie szczędził trudu, by i duchowieństwo kierować ku świętości życia. Oto dość ważne powody, dla których papież chce umieścić błogosławionego Wincentego Pallottiego wśród świętych pańskich i ustanowić go patronem i wzorem ludzi.
Beatum Vincentium Pallotti, sanctum esse decernimus ac definimus,
Ogłaszamy błogosławionego Wincentego Pallottiego świętym i w poczet świętych pańskich go wpisujemy.
Ac sanctorum catalogo ascribimus, statuentes illius memoriam quolibet anno die eius natalis vicesima secundo Ianuarii inter sanctos confessores pia devotione reguli debere.
Postanawiamy równocześnie, by święto obchodzone było corocznie jako uroczystość świętego wyznawcy w dzień jego odejścia, dnia dwudziestego drugiego stycznia, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen. A więc Pallotti świętym. Nieodwołalne to słowo. Wyrok papieski przyjmuje, ob, przyjmują obecni entuzjastycznymi oklaskami. Przyjaciele, czciciele nowego świętego, zebrani pallotyni i pallotynki, tysiączne rzesze świeckich apostołów zgrupowanych wokół synów duchownych Pallottiego, niezliczone tłumy pielgrzymów ze wszystkich części świata manifestują swą aprobatę i radość oklaskami, okrzykami czy ruchami rąk. Robi to wrażenie szumu wzburzonego morza, którego fale biją o brzegi. Mówi rozgłośnia Radia Watykańskiego. Nadaliśmy sprawozdanie z kanonizacji błogosławionego Wincentego Pallottiego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Laudetur Jezus Chrystus.